Dzień dobry.
Amator kabli.
Witam Was w kolejnej telenoweli Amatora Kabli, która jest kontynuacją tematu z E M U sześćdziesiąt osiem. Tak się złożyło, że po publikacji ostatniego materiału zgłosił się do mnie Michał Schulz, czyli autor tego projektu, który przyjął sobie do serca moją uwagę, chociaż wcale nie złośliwą, na temat tutoriali i tak się złożyło, że napisał dwa tutoriale i od tego czasu zdołałem się dowiedzieć o tym, że takie powstały na jego GitHubie. Postanowiłem usiąść do nich, żeby też udokumentować, jak przez nie przebrnę, ponieważ zależało mu na tym, jeżeli dobrze zrozumiałem, że chciałby się dowiedzieć, czy są one czytelne, ponieważ mówi, że to jest jego pięta achillesowa, jeżeli chodzi o pisanie tutoriali. Wydaje mi się, że to nie jest takie trudne w sensie stworzenia tutorialu, tutorialu, tutoriala, no ale może faktycznie jedni mają jakieś jedne mocne strony, inni inne, na przykład on tworzy coś, co mi się wydaje niemożliwe do stworzenia, a ja na przykład tworzę filmiki, które się wydają być banalne, do, zresztą takie są.
Amator kabli.
No więc mam już tutaj na biurku Amigę z Pistormem, właśnie ten setup. Mam też tutaj kartę S D i zaczniemy od, prawdopodobnie podzielę to na dwa odcinki, bo prawdopodobnie będą znowu takie same tasiemce jak ostatni film. Karta S D SanDisk trzydzieści dwa, na niej jest jakiś tam soft. Akurat ten pod Amigę E M U sześćdziesiąt osiem. Zamierzam tę kartę sformatować i pokazać Wam, jak to zrobić. W sensie, ja jeszcze nie wiem, ale zaraz się właśnie dowiem. Wkładamy kartę do czytnika. To jest tu tutorial na temat przygotowywania karty microSD, a to jest tutorial na temat przygotowywania karty graficznej, która już jest najwidoczniej wspierana przez projekt E M U sześćdziesiąt osiem, ale może warto wspomnieć o tym, że są jednak różnice między Pistormem a E M U sześćdziesiąt osiem. Oczywiście poza takimi oczywistymi, jak to, że jedno biega na Linuxie, a drugie biega na, bezpośrednio na kernelu, do którego są dopisane jakieś rzeczy. Nie potrafię tego bardziej technicznie wyjaśnić. Tutaj akurat temat, który tutaj widzicie na ekranie, to jest docelowo przygotowanie karty microSD do tego, żeby była jednocześnie pojemnikiem na wszystkie potrzebne dane, żeby uruchomić Malinę w odpowiedni sposób, ale też do tego, żeby resztę dostępnej przestrzeni użyć jako dysk twardy do Amigi. I tutaj problemem jest to, że nie dysponuję żadnym, nie potrafię skonfigurować Amiga O S-a tak, żeby był tak jak te wszystkie wypasione jakieś, nie wiem, kofiny i tak, i tak dalej, więc prawdopodobnie będę instalował zwykłego, zwykłego Workbencha trzy jeden albo trzy zero, nie jestem pewien, którego mam. W każdym razie warto jest wspomnieć o tym, że przygotowywanie karty w taki sposób wiąże się z tym, że Amiga będzie miała dostęp do całej karty S D, czyli jeżeli dobrze rozumiem, będzie miała dostęp nie tylko do tej wolnej przestrzeni, którą przygotujemy, ale też do tej przestrzeni, na której są faktycznie pliki do odpalania na Malinie, czyli samo E M U sześćdziesiąt osiem ze wszystkimi potrzebnymi plikami, jak i kernelem pod Malinę i tak dalej. Zatem trzeba mieć to na uwadze, że to coś może być wykryte jako partycja i formatowanie tego do użycia może się skończyć raczej dziwnie. Wygląda na to, że właśnie to zagrożenie, o którym wspomniałem, polega na tym, że gdyby użyć całej karty jako dysk, to wtedy można by no, zepsuć kartę S D, w sensie zawartość karty, być może samą kartę nie. I tutaj rozwiązaniem jest utworzenie osobnej partycji na karcie, którą się sformatuje w inny sposób i tym samym to Amiga powinna wykryć jako osobny dysk zamiast osobną partycję, jeżeli dobrze zrozumiałem. To też inaczej bym to zrozumiał, jakbym to czytał sam dla siebie, a inaczej jak to czytam w locie, żeby film się za bardzo nie rozciągnął, ale coś mi nie wychodzi. A w każdym razie jest wspomniane, że jeżeli stworzymy taką partycję osobną, no to wtedy ta pierwsza, mimo że będzie wykryta prawdopodobnie jako osobny dysk, no to będzie bezpieczna, dopóki nic z nią głupiego nie zrobimy, czyli po prostu jej nie ruszymy, a nawet możemy potem jakieś pliki nagrać na, ten, na kartę S D, albo użyć narzędzia D D z Linuxa, ale na Windowsa wersja też jest, żeby wgrać kartę na tę na tę partycję.
Tutaj problem jest taki, że jedyny plik, jakim dysponuję, opiera się na Pistormie i nie chce mi się usuwać z niego tej karty P G F X, która nie będzie tutaj prawdopodobnie wspierana, więc żeby nie doszło do konfliktów, to po prostu nagram zwykłego Amiga O S, a właściwie Workbencha trzy zero, trzy jeden. Mam jakąś taką oryginalną dyskietkę, tylko nie pamiętam, która to była wersja i tam zobaczymy po prostu, czy to działa. Jeżeli chodzi o konfigurację, no to tutaj już akurat nie mam zbyt dużo do powiedzenia, nie jestem amigowcem z krwi i kości, także tu prawdopodobnie już amigowcy, którzy nie rozumieją Pistorma, już sobie dużo lepiej z tym poradzą. No to jak to youtuberzy zwykli mówić, bez zbędnego przedłużania, które już trwa dziesięć minut. <laughs> Oczywiście dla mnie. Wy macie ten komfort, że macie to zmontowane. Dobra, włożyliśmy. Tutaj był już chyba jakiś pistorm, także tak, tutaj był pistormowy. No i jak widzicie, tutaj podobny zabieg miał miejsce. Z tym, że Linux to robi zawsze, tutaj trzyma pliki do odpalenia, natomiast tutaj trzyma już resztę plików, między innymi pliki H D F i też pliki emulatora, no i też no, jakby całego Linuxa, z wyjątkiem folderu katalogu boot, który znajduje się w głównym katalogu. No wiecie, o co chodzi. Dobra, usunę oba, żeby było tak samo jak w tutorialu. Jeżeli się da, bo Windows lubi tego nie zrobić, nie posłuchać, ale wygląda na to, że póki co wszystko idzie po mojej myśli. Tworzymy teraz nowy wolumin prosty. Co on tam mówił, że dwieście megabajtów? Może być. Tutaj możemy przypisać literę. Formatujemy to na FAT. Nazwiemy sobie boot. Powinienem już zajrzeć do tutoriala, czy dobrze zrobiłem. Some small value, let's say two hundred megabytes, ought to be enough for everyone. Haha, ought to be enough, to wiedziałem, co tu zrobiłeś. <laughs> Słynne słowa Billa Gatesa, który podobno wcale ich nie wypowiedział. Ale chyba tak, chyba mam FAT trzydzieści dwa. A jak nie, to zaraz sformatuję na FAT trzydzieści dwa i, i będzie. Tutaj potem skopiujemy sobie pliki E M U sześćdziesiąt osiem. Natomiast następne to już wykorzystujemy resztę karty, ale nie przypisujemy żadnej litery i nie formatujemy tego, ponieważ wtedy Windows będzie chciał go sformatować jako N T F S albo FAT trzydzieści dwa, a my tego nie chcemy. No to, a, jak to zrobić? Nie mogę wybrać nie przypisuj. No ale muszę przypisać. Mogę nie sformatować, ale przypisać muszę. Trudno. To wcale do niczego mnie nie zmusza, bo nie muszę sformatować tego. No i mamy rawa. Tak, to się zgadza. Jest R A W. Fasten your seatbelts. No i teraz wchodzimy sobie w C M D K. To akurat nie jest żadne wyzwanie. Tutaj y, ryzyko polega na tym, że w grę wchodzą pozostałe partycje, których nie chcielibyśmy uszkodzić, prawda? Musimy wejść w narzędzie diskpart. Mhm. Diskpart uruchomił mi się jako osobne okno. No chyba pierwsze, co musimy zrobić, to zrobić list, żeby wyświetlić wszystkie, przepraszam, list disk. List disk. No i musimy znaleźć odpowiedni dysk. Tu akurat wszystkie raczej odbiegają rozmiarami od zwykłej karty S D. Okazuje się, że moja karta S D to jest disk sześć i chyba musimy ją wybrać. Select disk sześć. Jest teraz wybrany. Teraz wyświetlamy partycję, czyli list part. No i wyświetla się pierwsza dwieście megabajtów, to jest ta boot, na którą będziemy nagrywać E M U sześćdziesiąt osiem. No a pozostałe dwadzieścia dziewięć giga to chcielibyśmy z tego zrobić niemały dysk. I tym samym wybieramy Partycję numer dwa. O, i to jest, to jest ta tajemnicza rzecz, której nie wiedziałem ostatnim razem, bo wiedziałem, że trzeba sformatować tą partycję, znaczy zrobić tą partycję, partycję o jakimś tam specjalnym formacie, ale nie wiedziałem, jak to się robi. A tu wystarczy, wygląda na to, że podać I D równe siedemdziesiąt sześć i to będzie to samo co zero x siedemdziesiąt sześć. Wygląda na to, że to nie jest takie proste, że to trochę trwa. A, i robimy exit. I to koniec, jeżeli chodzi o, o, o tamto. Teraz musimy wejść na tego gita. Jak się składa fajnie, że tutaj podlinkował. E, nightly. No chyba weźmiemy... Czekaj, czemu to jest dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty siódmy, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. W każdym razie weźmiemy sobie taką z czwartego grudnia, czyli z wczoraj. Wygląda na to, że tu wszystko jest. Most recent emu sześćdziesiąt osiem pistorm nawet zaznaczył. Czyli rozwiał moje wątpliwości, zanim jeszcze zdążyły się pojawić. Dobra, mamy tutaj wszystkie pliczki. Tutaj jest nasza partycja boot. Przyciągamy wszystkie pliczki na miejsce. Oczywiście to nie jest wszystko. Potrzebny nam jest magiczny składnik. Mamy kick trzy jeden. Prawdopodobnie powinien być trzy dwa, ale nie pamiętam, gdzie go wcisłem. No i musimy wejść do configa i tutaj sobie dopisać initramfs i nazwę pliku kick trzy jeden kropka rom. Zapisać to. To jest prawdopodobnie wszystko, jeżeli chodzi o przygotowywanie, ale potem trzeba jeszcze spartycjonować to na Amidze i to już będzie wyzwanie, bo nie wiem, czy mam dyskietkę taką na wierzchu od tego. Włączamy Amigę, zobaczymy, czy to jest tak, jak ma być. Jest! Musiała mi się hehe skleić z inną <laughs> wersją. No dobra, to jest normalne na początku, że nie widzimy twardego dysku. I kursora myszki. W sensie widzimy kursor myszki, ale się nie rusza. Zawsze mylę.
Six and a half hours later.
To jest wina tego workbencha. Więc może ja zrobię przerwę i jednak zdobędę te odpowiednie pliki.
A few moments later.
Dobrze, w takim układzie, żeby bez sensu nie przedłużać, to miałem Kickstarta trzy jeden i Workbencha trzy jeden z Goteka, ale okazuje się, że nie dawał rady z większymi niż dwadzieścia mega partycjami, co właściwie kojarzyłem, tylko nie pamiętałem, czy to da się zmienić. Dlatego skorzystałem ze spożyczonej od znajomego wersji od Hyperionu, czyli Kickstart trzy dwa od Hyperionu, no i też Workbench trzy dwa. Są nawet lokale kropka p l, także być może nawet uda się po polsku. W każdym razie zaczęliśmy od narzędzia H D Setup albo H D Setup. Tutaj bierzemy H D Tools. Ja już to robiłem dzisiaj, no ale tego wam nie pokażę, bo wytnę to, więc kopiuję H D Toolbox do RAMu, żeby móc go zmodyfikować, ponieważ musimy go zmodyfikować, żeby znalazł odpowiedni dysk. Tutaj sobie wejdziemy w Information po zaznaczeniu ikony i tutaj mamy wszystkie potrzebne rzeczy. I musimy zmodyfikować między innymi SCSI Device na inne i max LUN zmienimy sobie na zero, resztę zostawimy jak jest. Jest co prawda limit cztery giga, nie wiem, może nie powinien taki być, zobaczymy.
Więc tutaj zamiast I D E device wpisujemy sobie B R C M myślnik S D H C kropka device. To jest oczywiście Broadcom, Broadcom S D H C. I zmieniamy sobie max luns siedem na zero, dzięki czemu on nie skanuje wszystkich jakby ośmiu adresów, tylko skanuje tylko i wyłącznie pierwszy. I to nam powinno wystarczyć. Teraz pytanie, czy jak ja zrobię save, czy to się zapisze, bo w starszym Kickstarcie to trzeba było Enter wcisnąć. Tak, zapisało się. Czyli jak uruchomimy, to on od razu wyskoczy z dyskami. No, dosyć szybko. I tutaj kwestia ma się tak, że mamy wykryte dwa dyski. I ten pierwszy dysk o adresie zero to jest to właśnie partycja boot, czyli ta partycja, gdzie są wszystkie ważne pliki, ta partycja F A trzydzieści dwa, na której jest E M U sześćdziesiąt osiem, Kickstart i co tam jeszcze kiedyś być może dogramy. Więc y, omijamy szerokim łukiem tą z adresem zero, nie zaczepiamy jej, nie patrzymy jej w oczy, bo jeszcze nam zrobi krzywdę, omijamy ją. Patrzymy na tą pierwszą, klikamy na tą pierwszą i wybieramy Change Drive Type, Define New, e, czytamy konfigurację. Wykryła nam trzydzieści giga, mniej więcej tak powinno być. Klikamy sobie OK. OK. Teraz możemy sobie spartycjonować drive. Wygląda na to, że więcej niż piętnaście giga nam nie umożliwi, ale możemy sobie zrobić nową partycję. Czekaj. Aha, dobra. Mamy już dwie partycje, automatycznie podzielone na piętnaście giga. Jak to się wszystko okrąg-, okrągle zrobiło, nie? Dobra. Wygląda na to, że dalsza część poradnika dotyczy dodawania, znaczy do, dalszy fragment poradnika dotyczy dodawania innego systemu plików niż takie, co znam, więc prawdopodobnie to zignoruję i w ogóle na to nie spojrzę. Musiałem tylko spojrzeć, czy, czy to jest bootowalne. Jest bootowalne. To jest niebutowalne, dobrze, dobrze. No i to wtedy klikamy Save Changes to Drive i robimy Exit. H D Setup nie poinformował nas o tym, że powinno to być, że powinna być zrestartowana Amiga. Więc albo coś źle kliknąłem, albo akurat ta wersja tego nie obsługuje. W sensie nie wie. Nie wiem, nie wiem czy wie. No dobra, i się wszystko zgadza, prawie. Są jakieś dziwne literki, ale to prawdopodobnie nie ma większego wpływu. Po restarcie nam się pojawiają dwie partycje niesformatowane, także musimy je sformatować. Sobie możemy nazwać jak chcemy, nie chcę kosza, może być F F S, może być International, może być, może być Quick Format. No, powinno wystarczyć. Mamy W B. To sobie sformatujemy jakkolwiek, też bez kosza. Tak naprawdę w ogóle mi nie zależy na tym, bo prawdopodobnie w wolnej chwili sobie to zrobię zupełnie inaczej po swojemu. No i są sformatowane. Nie jestem pewien, czy tutaj będę mówił prawdę, czy będę kłamał. Jeżeli ktoś wie, to niech powie w komentarzu, a ja później ten komentarz przypnę. Ale prawdopodobnie wykonywanie pełnego formatu na takiej karcie S D jest zupełnie bez sensu, ponieważ to jest jak formatowanie pełne S S D. Czy ktokolwiek normalny formatował pełno S S D w pełni? No chyba nie. Nie wiem, czy to jest bardzo dobre porównanie, ale wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, żeby tego nie robić. No i teraz można zainstalować.
I wygląda na to, że to wszystko. Teraz włączę Amigę, odepnę Goteka i ciach, włączamy gnoja. Leci, startuje. I ciach, i wszystko mamy. Wow, śliczne, śliczne. Jak na tę rozdziałkę, lubię trochę retro rozdziałki, chociaż Amiga potrafi więcej, szczególnie z Pistormem. Ale to na razie będzie na tyle. Natomiast jedną rzecz zobaczę jeszcze. Tego nie byłem pewien, ale okazuje się, że taką y, kartę pamięci możemy wtedy wsadzić do czytnika i użyć jej jako czytnik, y, jako dysk twardy w WinUAE. Co nam daje jedną fajną możliwość, jeżeli ktoś tak jak ja, podejrzewam, że takich ludzi jest mało, ale jeżeli ktoś tak jak ja raczej nie lubi baw-, zabawić, bawić się w konfigurację Amigi, a ma na przykład już gotowy setup od Pistorma, to może sobie w taki sposób odpalić Amigę z takim setupem z emulowanej dyskietki, z A D F-u jakiegokolwiek. Wtedy będzie odpalić z dyskietki, ale będzie miał dostęp do tych dwóch partycji. No w moim przypadku to są dwie partycje, nie wiem, czy przypadkiem by się nie dało tego inaczej spartycjonować, no ale nie jestem zbyt lotny w tych kwestiach. I podłączyć sobie jeszcze jeden obraz, na przykład ten taki H D F, i wziąć sobie, skopiować zawartość jednego i przenieść do drugiego. Jak to wygląda? Wyjąłem kartę z Amigi, co prawda teraz już mam konfigurację zrobioną, ale tak, co zmieniłem, bo za każdym razem, kiedy uruchamiam WinUAE, to mam z pustą konfigurację zero, więc chyba domyślnie już było sześćdziesiąt osiem zero dwadzieścia procek wybrany. rom był wybrany, rom był wybrany ten y, od Hyperiona trzy dwa pod Amigę pięćset, tysiąc, dwa tysiące sześćset. No i jak chodzi o dyski, no to teraz już jest, nie? Ale musiałem odpalić WinUAE z uprawnieniami administratora. Wtedy mogę sobie zrobić add hard drive. No i wykryło mi partycję dwadzieścia dziewięć giga R W. Akurat tutaj podaję zamiast nazwy karty to nazwę czytnika karty, ale co jest istotne właśnie to jest dwadzieścia dziewięć i pół giga. Chodzi o tą partycję, ponieważ tutaj jeszcze jest dwadzieścia dziewięć przecinek siedem i to jest sto dwieście megabajtów, które jest bootem, czyli tutaj by dołożyło kartę i by wtedy by widziało i partycję boot, i tą partycję, która jest dyskiem dla Amigi. Dlatego nie wybrałem O S, tylko part. I tutaj właściwie to wszystko, co zrobiłem. Od razu zrobiłem add hard drive. No, R W już było wcześniej. Ważne, żeby odczytało R D B K. Zawsze zapominam, co to jest R D B. Chyba coś w stylu tablicy alokacji plików. I wtedy zrobiłem add hard drive.
I potem już zrobiłem start i wystartowało. Z początku myślałem, że E M U sześćdziesiąt osiem tutaj pracuje na zero trzydzieści, ale okazuje się, że nie, więc jak zmieniłem procek na zero trzydzieści, no to wtedy on poprosił o te dodatkowe, dodatkowe biblioteki zamiast wystartować. I to by oznaczało, że mogę sobie teraz skopiować co tylko zechcę, jeżeli mam, bo mam gotowy setup, jakby tylko że on jest pod, pod rom trzy jeden cztery, no i jestem dosyć leniwy. Tutaj kwestia jest tylko taka, że tam już jest zainstalowany P G F X i ja nie wiem, czy w takiej konfiguracji będzie łatwo stworzyć nową konfigurację pod E M U sześćdziesiąt osiem, więc to jest P dziewięćdziesiąt sześć to się nazywa, czyli pewnie P K sto dziewięćdziesiąt sześć, jakaś implementacja albo coś takiego, mniejsza o to. W każdym razie się da i nawet jeżeli nie macie zamiaru kopiować sobie całej, y, całej partycji z Amigą, tylko na przykład, nie wiem, choćby, choćby bibliotekę W H D Load, no to możecie w ten sposób, podpinacie sobie drugi dysk i ten drugi dysk już wtedy wam pozwoli na to, żeby wziąć sobie, otworzyć ten drugi dysk, zaznaczyć na nim wszystko i przenieść na inny dysk. I to by było na tyle, a w następnym odcinku dowiemy się, jak skonfigurować kartę graficzną pod E M U sześćdziesiąt osiem. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Na razie, cześć.